Kolejne domy, ale nie będę wchodziła na inne serwery, po prostu ja tu
Zapominasz, że jesteśmy rodzicami, a dzieci trzeba przecież chronić.
Ja nie chronię?
mam wszystkie domy.
Co to za krzyki?
Nie, kotek tak brzmi śmiech, zapomniałeś?
Na przykład mamy młyn.
Wiatr, gorąco, ukrop. Zabierzcie to. Mam nadzieję, że nie zrobiliście ze mnie dziwoląga.
Przeginka? No raczej.
Mm.
Jakie raczej? Co znaczy przeginka?
Znalazłam wreszcie.
Dobra.
Mój płaszczyk dziecięcy. Najpierw to on był mój, wiesz?
A jeszcze wcześniej był też mój.
Naprawdę? Pana też?
Serio?
Henry chodził w nim do szkoły.
Bardzo szykowny. Drewniane kołki zamiast guzików i te dwie pokrewki na kanapki wyśmienity pomysł.
Dobra.
Przyznaję, że się nie
Nie sądziłem, że polubię ludzkie futerki.
Teraz jesteś pełnoprawnym członkiem rodziny.
Mm.
Hmm. Czy mogę coś
Nic tu nie ma.
Sprawdzicie gdzieś
Ale kuchnia nawet fajna. I salon też. Dobra.
Dobrze, zgoda.
Jest!
Pójdziemy tam sprawdzić. Ale jeśli to ślepa uliczka...
Jestem pewna, że nie.
Jestem panu wielce zobowiązany.
O, tu mamy dwupiętrowe łóżko, fajne. Dla czterech osób. I balkonik, dobra.
Trafiają się pewnie panu czasem dziwni klienci.
O, nawet królowa nie wiesz jak bardzo. Proszę biskupów, czarodziejów, miśki, akrobatów.
Naprawdę, misie?
A pewnie, nie dalej jak wczoraj na ten przykład.
O, niesłychane. A nie pamięta pan pewnie, dokąd go zawiózł.
Tego to królowa nie powiem.
Czemu nie?
Taksiarski kodeks mnie zabrania.
Co takiego?
Kodeks taksiarski. Jakieś bzdety o tajemnicy zawodowej, wie pani, jak u lekarza, u księdza, u psycholożki.
Dobra, lecimy tu.
Się pani kierowniczka pewnie zetknęła.
A, i mamy wiatrak y, po prostu i to mamy aj, antenę
Oczywiście. Zdradzę ci swoją tajemnicę zawodową.
ta, tarną.
Kiedy ktoś mi sprawi zawodzik, to usuwam mu co nieco. Najpierw kłaczki Spinola, a potem wybieram większe delikatesy. Taki mam kodeks i jestem mu zawsze wierna. A ty jesteś wierny swojemu?
Wierność nie jest moją mocną stroną.
Nie.
Wszystko wyśpiewam, poważka. Będziesz pani zadowolona.
Więc powiedz, dokąd zawiozłeś misia?
Na Windsor Gardens.
Dzięki.
Tylko królowo, nie jedź Westway, cała rozkopana.
Do widzenia, Jonathanie. Dziękuję.
Dobra. Tu mamy szklarnię, nie chce mi się już wchodzić.
I życzę wam przyjemnego dnia. Te kanapki, panie Bert, to niebo w gębie. Mm, Francja elegancja.
Wychodzisz, synek?
Już chwileczka.
Siedzisz tam czterdzieści siedem minut, więc albo umizgujesz się do jakiejś panny, albo obklejasz budkę nielegalnym materiałem reklamowym.
Przepraszam, już wychodzę.
Nie trzeba. Proszę pani. To ja przepraszam za ten nietaktowny atak, ale czuję, że muszę mieć tłumaczenie na wszystko, a ostatnio kręciło się paru nieciekawych typów.
Dobra. Jeszcze tylko mojej siostry cioteczny domek został i tamten mały mojego brata ciotecznego.
Na przykład ten miś. Ludzkie pojęcie przechodzi.
Tak się składa, że to ten miś sprowadza mnie tutaj.
Mm. Fajnie to zrobiła. Szkoda, że nie ma dwupiętrowego. No jednak...
Panowie są członkami Towarzystwa Geograficznego?
Nie, ale szukam.
Nazwisko?
Niestety nazwisko nie jest nam znane, ale wiemy, że zapuścił się kiedyś w mroczne zakątki Peru.
Dobra. Tu widzę, że ma jakąś
Mm.
Mm.
sypialnię. Dobra. Tylko na serio mogę prawie...
Nie było wyprawy do Peru.
Co? To niemożliwe.
Pani jest bardzo zajęta. Może moglibyśmy sami się rozejrzeć.
Mamy ponad dwa miliony listów, dzienników i artefaktów na górze w archiwach, mozolnie poukładanych w porządku dzięki temu, że nie wpuszczamy tam przypadkowych osób i ich niedźwiedzi.
Dobra, tu widzę, że mamy jakiś
Proszę posłuchać.
Proszę, żeby panowie wyszli.
og- ogródek, dobra.
Dobra, chodź, Paddingtonie.
Idziemy.
Paddington? Paddington?
Tędy też tu nic nie ma, dobra.
Paddington!
Tutaj. Co ty wyprawiasz? Musimy wejść do tego archiwum.
Naprawdę, nie chcę cię urazić, ale czy jesteś pewny, że podróżnik ci się nie przyśni? Mogłeś ten kapelusz znaleźć i wymyślić. Co? Dlaczegoś tak na mnie gapi? Zdaje mi się, że tu jest gorąco i czuję jakiś
Dyskomfort. Duszność. Mdłość. To jest spojrzenie wymowne. Tak ciotka nauczyła mnie walczyć z brakiem kultury.
Panie, daj mi siłę.
Panie Henry, proszę mi wierzyć.
Tu jest mojego brata iglo, czy co, nie wiem co to jest.
Ten podróżnik naprawdę istnieje. Jeśli go znajdziemy, to on na pewno mnie przygarnie. Da mi dom, taki jak wasz.
Ale widzę, że on tutaj za dużo tego nie ma.
Wpadłem na pewien pomysł, ale muszę pana poprosić o pomoc.
Ale ma schody na górę? Co to w ogóle jest? Wyglądają jak...
To się nie może udać.
Ależ przeciwnie, bardzo ładnie pan wygląda.
W mamrze też tak powiedzą.
Dzień dobry.
Siemasz, złotko?
Chwila. Myśmy się jeszcze nie spotkali.
Rzeczywiście nie. Jestem nowa.
Mm. A właśnie. Niezła burza była.
Wyjątkowo ostra.
Mm. Taka jak ty.
O tam co jest?
No już, zmykaj piękna.
A jakbym tego nie zauważyła, to by była beka. A to jest totalnie fajne.
Dobra. Mroczne zakątki Peru. Dwieście pozycji.
Wiedziałem, że ta pani mija się z prawdą. Co tam jest?
Dane usunięte. Sprawdźmy następnie.
Oj, nowa!
Czy coś się stało?
Nie pokazałaś karty wstępu.
Karty? A, karty wstępu. Już. A. Zdjęcie ciut nieaktualne.
<laughs> Na pewno byłaś... Uuu.
zero zero dwa? Wyszukaj.
Piorunująca przemiana.
Zrzuciłam parę kilo.
Właśnie widzę. A te...
Laser zdziałał cuda.
Mm. A i ręka ci odrosła.
To jest sztuczna ręka.
Na serio nic nie czujesz? Ha.
Kamień.
Niezwykłe. No, ja teraz muszę na stronę.
Nie wypuszczaj tych psów, bo będą pewnie nam sześci.
A ty się czym?
Bo leto i tego tu szczekają w domu, leto tamtego szczekają.
Panie Henry, znalazłem tu coś.
Genialnie. Porządkujemy i spadamy stąd.
E, proszę pana...
A.
Coś zablokowało nam system.
To chyba bagietka z masłem orzechowym.
Pomarańczowe. Widzisz bardziej?
Marmolada.
Ej, stój! Zatrzymać ten ostropnicie! Stać!
Bardzo mi się tu u pana podoba, naprawdę.
Całe życie tu mieszkam. Dom przepisała mi matka. Bardzo chłodna osoba.
Pan jest z podporu społeczności, więc wyobrażam sobie, że to bez.
Po sąsiedzku mogła zdenerwować.
Powinienem się pewnie cieszyć, że misiek jest jeden.
Pan dobrze wie, że to zawsze zaczyna się od jednego, ale niech się pan obejrzy, cała ulica się od nich zaroi. Odpływ zatkany sierścią, babcie i staruszkowie zastraszani, wrzaski, całonocne libacje.
Jak temu zaradzić?
Mam różne dojścia. Gdyby niedźwiedź wpadł mi w ręce, udałoby mi się go odesłać tam, gdzie jego nie ma.
Naprawdę?
Ale sama sobie nie poradzę. Potrzebuję silnego, męskiego ramienia do pomocy.
Mnie? O, zaraz.
Ja tu nie mogę się kręcić, za bardzo rzucam się w oczy.
Dobra. Nara.
A